Dzień dobry, kochani. Niedziela. Spędzacie niedzielę w ogródku. Ja zaraz idę podlewać. Chociaż szczerze powiedziawszy, wolałabym być teraz na wsi. Ale nie, muszę jeszcze parę spraw w mieście załatwić. Tak, żeby sobie tam stworzyć wszystko na wsi. Co bym chciała.
Kot na oknie siedzi, cicho gra muzyka.
Pilnuję.
Dzban na ganku czeka, czas herbatki przyszedł.
A więc będę podlewać, a przy okazji pokażę Wam, co tam u mnie w ogródku słychać i pokażę Wam książki o ogrodzie, które ostatnio kupiłam. Zapraszam. Oczywiście tradycyjnie zapraszam najpierw do poziomek. O, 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 patrzcie, co my tu mamy. Dwie kolejne poziomeczki. Chodźcie. Tutaj jest jeszcze poziomeczka. Ale ja tu widzę. Ojejku, ojejku. O, nie zauważyłam cię. Ale ty jeszcze jesteś niedojrzała. Ale tutaj mam jeszcze, zobaczcie, dwie poziomeczki. Także jestem zadowolona bardzo z moich poziomek. Tu jeszcze widziałam gdzieś z tyłu. O, ale to ta, ta będzie na jutro. Nie wiem, czy uprawiacie kabaczki, ale ja w tym roku postanowiłam, bo mój syn bardzo lubi. Co to jest? Czy, czyżby mszyce? Hmm. E, postanowiłam zasadzić ziarenka kilka kabaczków. No i tak zobaczymy, co z tego wyrośnie, co z tego będzie. Tutaj mam różne różności. Na przykład to jest, zdaje się, brukselka. Ale zapomniałam, bo nie włożyłam kartki. I tak. Gaduś gadula. Tutaj są piękne, duże papryki. Ta jest, kochani, największa. Niedługo do przesadzenia się będzie kwalifikować. I powiem Wam, że najpierw zasadziłam ziarenko z papryki, którą jadłam. Normalnie w, w markecie kupiłam. Ale no nie wiem, ponoć te, te warzywa w markecie są pozbawione zdolności wytworzenia nowych roślinek i oczywiście nic mi z tego nie wyrosło. No to kupiłam ziarenka w torebce i proszę bardzo, oto jest ten przecud i ile tam mam jeszcze? Chyba jeszcze mam trzy czy cztery papryki. Trzeba podlać.
Jak Ci się podoba dzisiaj? Dzisiaj nie jest tak gorąco, ale jest gorąco. A co my tu mamy? Kto zgadnie? Nawet jest karteczka, proszę bardzo. Oberżyna. Wyciągnijmy jedną. Ojejku. Zobaczcie, ostatnio widzieliście w takiej małej doniczce, ale ją przesadziłam, ale ciężka. Przesadziłam ją do większej. I jaka jest historia te, tej, tej oberżyny? Ano, taka, że wsadziłam ją troszeczkę za wcześnie chyba. I ciężko było jej wykiełkować. Także mam ją i mam, ale była w rozsadniku małym, no ale teraz ruszyła. I co ty to masz na sobie? Zaraz obejrzę ją dokładniej. I podleję też. No tak jak mówiłam, wszystko jest do podlania. I one sobie na razie mieszkają doniczki w donicy, ponieważ jak podlewam, to od razu wlewam wodę do tej dużej donicy i one sobie piją tyle, ile chcą.
I'm just being realistic, being honest with myself. I've tried being optimistic, but it doesn't seem to help. So I'll just have to admit this is the hand that I've been dealt. I'm not being pessimistic, just being honest with myself. I'm not a cynic, oh, today's just not my day. I've tried to spin it about a thousand different ways, but from every angle, oh, the outlook is the same. I swear that I'm not a cynic, my glass just has no water in it today. I swear that I'm not a cynic, my glass just has no water in it.
Tutaj kolejny kabaczek z po prostu imponującą ilością kwiatów, ale owocków jeszcze nie ma. Ale zobaczcie, to jest fajne. Z jednego, z jednej łodyżki wyrastają dwa kwiatki. Nie wiem, co to znaczy. Tutaj są moje poziomeczki z ziareneczka. Tutaj jest kabaczek i kabaczek. I te mają mniej kwiatów. Dzisiaj już, <laughs> matko, zobaczcie. Zobaczcie to. Jakie pomidory już piękne. No to jest, słuchajcie, niesamowite. Zobaczcie tu. Pomidorek.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pomidorków albo sześć już tu jest. W oddali majaczy arbuz, który jak widzicie ma taką długą już, nie wiem, kiść, odnogę. I tutaj ma już trzy kwiatki. Aha. Jeden jest arbuzem. O. Ojku, cztery są kwiatki. <laughs> A tu pierwszy. Jesteście jeszcze tam, ale was okłamałam. Przepraszam bardzo, ale to jest moja największa papryka. Postawiłam ją wśród pomidorów. A i zapomniałam, że to jest największa. I teraz tak e, i podlewam pomidory, patrzę, mówię, no. Także sorry, to jest moja największa papryka. Widać różnicę? Lilia moja piękna, wielka. No, słuchajcie, ja tak stoję, to ona jest dotąd. Jej pięć pięknych kwiatków. To jest lilia z zeszłego roku. Jak chcecie, to obejrzyjcie sobie wcześniejsze filmy. To gdzieś tam powinna być. Obiecałam wam, to wam teraz pokażę. To jest moje stanowisko do, do sadzonek. Zagubiony pomidorek. Dobra, i wam teraz pokażę. To jest bardzo fajnie zapakowane. Że słuchajcie, to trzeba mieć te zdolności, żeby to odpakować. Książki ogrodnicze, sneak peek. Właściwie to kalendarze, które kupiłam sobie. Ehm, oglądam ich kanał i to jest naprawdę bardzo wartościowy kanał. I pomyślałam, że kupię, kupię sobie książeczkę. O, kupiłam sobie kalendarz sadzenia i przesadzania i dałam od razu w prezencie mojemu synowi, ponieważ mm, on buduje dom w lesie. I tam w tym lesie jest kilka drzew. Przekonałam go, żeby nie wycinać, tylko żeby przesadzić, ale trzeba wiedzieć kiedy, więc teraz sobie obejrzymy w tym kalendarzu, ale kupiłam sobie jeszcze coś. Na szczęście była promocja, a to taka, że można kupić trzy książeczki i wtedy jest taniej. Także to tu jest nawożenia i tu mam jeszcze jeden. Zobaczcie w ogóle, jaki to jest gruby. Ten, gruba ta tektura, pięknie to przychodzi. Zapakowane i cięcia. Trochę cięciem się już zajęłam na działce, przy, na mojej działce, przy domu, który ma powstać.
Będę miała drewniany dom z bali. Tak, kiedyś w Zakopanem. Ciemny. No właśnie, i oglądałam e, filmy pana Grzegorza o cięciu na przykład sosen, bo mam dużo sosen, ale też postanowiłam skorzystać, skoro były trzy taniej, to wziąłam sobie jeszcze ten kalendarz cięcia. Polecam. I polecam oczywiście, yy, <laughs> nie powiedziałam jaki kanał, kanał Zielone Pogotowie. Świetny, jak macie ogródek, yy, to musicie ich oglądać, to po prostu tona wiedzy.
I'm not a cynic, oh, today's just not my day. I've tried to spin it about a thousand different ways, but from every angle, oh, the outlook is the same. I swear that I'm not.